Ptasie Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat. Posprunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, pitpilitać i pipilić. Ptaszki następujące. Słowik, wrówek, kos, jaskółka, kogut, dzięcio, gil, kukułka, szczygieł, sołowa, Czubatka, drost, sikorka i dzierlatka, kaczka gąska, jemiołuszka, łóżka, czy nadal pośmieciuszka, pilga, zięba, bociarz szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słownik zaczął hak. Miał mnie. Kuku, ryku! Jak usłyszy, to kukułka wżaśnie. A to co za spółka? Kuku, ryku, kuku, ryku? Nie pozwalam, rozbójniku, bierz też, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, chodzi do jutra sprzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała. – Kuku, kuku! Na to dzięcioł. – Stop, kuku! Czajka woła. Czy jaś ty, czy jaś? byłaś ty, miłaś co? Piłaś to byłaś, przebióreczka. Chodź tu, chodź tu, masz co, daj mi rzecz. Się skończyła leśna audycja.